Cześć, witam Was wszystkich bardzo serdecznie w kolejnym daily vlogu. Dzisiaj mamy piątek, a ja mam ze sobą naprawdę trudny tydzień i jak ostatnio się do Was odzywałam i mówiłam do kamery, to była niedziela i miałam szampański nastrój po koncercie Dawida Kwiatkowskiego. Niestety ten tydzień ułożył się nie po mojej myśli. W poniedziałek dostałam pewne ważne informacje i musiałam pozmieniać swoje plany, szybko wracać do Władysławowa i zajmować się pożarami, czyli sprawami, które wyskoczyły nagle i które są pilne i którymi trzeba się zająć. A ja właśnie to tak roboczo nazywam pożary, więc tak naprawdę cały tydzień gasiłam pożary. W środę padłam praktycznie na twarz, miałam kompletnie nieefektywny dzień, ale wczoraj już wróciłam do formy. A na dzisiaj, na piątek, pomimo tego, że to jest końcówka tygodnia, słuchajcie, mam masę spraw do załatwienia, masę takich, wiecie, sprawunków, takich, ja to nazywam sprawunkami, takie małe, krótkie sprawy, które trzeba ogarnąć, ale nie zajmuje jakoś bardzo dużo czasu. Jak na przykład muszę pojechać do kilku urzędów, w tym do Urzędu Miasta w Redzie, muszę odebrać paczkę z poczty, bo przyszła kolejna, e, kolejny tom serii Sailor Moon, czyli manga i wiecie, masę takich dziwnych rzeczy, ale zanim wam o wszystkim opowiem, najpierw czołóweczka.
Sun is shining, but the rain is welcome too. Friends are nearby, don't need another view. Time is not on my mind, but then it's you. Oh, I love it when the love comes around, and then I remember.
Ja dzisiaj wstałam o godzinie szóstej, szybko się zebrałam, ogarnęłam. Teraz czekam na pociąg w McDonaldzie, ponieważ niestety dzisiaj pogoda jest nieciekawa. I słuchajcie, jak cały tydzień pogoda była naprawdę świetna. I we wtorek, i w środę, i w czwartek było pięknie, słonecznie, wiosennie. W ogóle we wtorek było tak ciepło, że poszłam sobie na taki dłuższy spacer, bo miałam ważne spotkanie, ważne sprawy w sąsiedniej miejscowości. Więc zamiast jechać jakąś transportem, to słuchajcie, poszłam sobie na wózku pieszo i było naprawdę super. Tak oczywiście dzisiaj jak muszę załatwiać sprawy w Wejherowie, to jak zawsze jak jadę do Wejherowa musi padać, więc to już jest chyba jakiś zwyczaj. Wejherowo chyba nie lubi, jak tam przyjeżdżam, nie wiem. Oczywiście sobie żartuję jak coś, żeby nie było. I powiem wam, że byłam zła, bo planowałam dla was świetnego vloga z Gdańska, no ale żyćko pokazało, że nie zawsze jest tak, jak chcemy. Mimo wszystko mam nadzieję, że będą fajne filmy, bo też mam kilka fajnych planów i może uda się mi nagrać jakiegoś fajnego wyjazdowego vloga, chociaż nie wiem, czy zdążę do mojego urlopu, bo biorę sobie urlop w lutym, ale spokojnie nie zostawię was bez filmu, bo jadę do rodzinki, tak jak ostatnio w sierpniu. I ostatnio stwierdziłam, że właśnie chyba potrzebuję takich urlopów, żeby się odciąć od internetu, a nie takich urlopów, jak miałam ostatnio, czyli wiecie, jazda, nagrywanie, znajomi i tak dalej. To jest super, ale ostatnio właśnie mam takie potrzeby, że czuję właśnie, że potrzebuję się odciąć, wiecie, praktycznie nie być w sieci, ale to dopiero po połowie lutego, więc Na razie, wiecie, na spokojnie. Oczywiście nie zostawię Was bez filmu, czyli będę nagrywać filmy stacjonarne na zaś, a dodatkowo może uda mi się coś u rodzinki nagrać, może będę miała humor i nastrój, zobaczymy. Chociaż tam jest ciężko z internetem, ale wiecie, jak dam przesłanie przez cały dzień, to może mi film wyślę. Ale dobra, odbiegam kompletnie od tematu. Ja właśnie dzisiaj e, muszę najpierw pojechać do Wejherowa załatwić jedną pilną sprawę, a potem milion takich drobiazgów w Redzie. Więc dzisiaj jest taki dzień wejherowo-recki, jakkolwiek to zabrzmi dziwnie. Takiej przygody to ja się kompletnie nie spodziewałam, ponieważ utkwiłam na dworcu w Redzie, na peronie drugim, a to dlatego, że był wypadek z udziałem człowieka i ruch pociągów między Redą a Wejherową został wstrzymany. I wiecie, teoretycznie do Wejherowa jest jak dojechać, ale niestety e, ja musiałabym przejść na drugi peron, e, żeby albo pójść na autobus, albo S K M-ki, które startują z peronu pierwszego. I tak do takiej S K M-ki bym nie wsiadła, bo ten peron pierwszy jest dużo niższy. A słuchajcie, no teraz muszę czekać, albo coś pojedzie w stronę Gdyni, albo będę czekać na kolejny pociąg z Helu do Gdyni, żeby dostać się do Gdyni i potem będę myśleć, czy w ogóle opłaca mi się jechać do tego Wejherowa dzisiaj. Powiem wam, że kompletnie się tego nie spodziewałam. Żebym wiedziała, że jest ta, wiecie, ten wypadek, to bym wysiadła w Gdyni albo w Rumi. Ale nic nie wiedziałam. Dowiedziałam się dopiero, kiedy wysiadłam z pociągu, słuchajcie, ponieważ widziałam, że stoi pociąg do Słupska i podeszłam zapytać, czy on staje, wiecie, w Śmiechowie albo w Nanicach. I pan mi dopiero mówi, że nic nie pojedzie, bo jest wstrzymany ruch pociągu. Po prostu ekstra. Teraz właśnie jedzie jakiś pociąg, ale on się chyba nie zatrzyma.
One eternity later.
Wreszcie się do Was odzywam po praktycznie wieczności. Udało mi się jedną sprawę załatwić w Wejherowie, ale powiem Wam, że to była tragedia, ponieważ jak wtedy ostatnio Wam mówiłam, że podjeżdża jakiś pociąg, to podjechał sobie pociąg, który miał jechać aż do Lęborka i słuchajcie, stanął z drugiej strony peronu i miał napis przerwa techniczna. W sumie na peronie czekałam godzinę, aż wreszcie jechał pociąg z Gdyni do Helu i one normalnie stoją na peronie pierwszym w Redzie, ale tu było zamieszanie, bo na pierwszym peronie była S K M ka, która kończyła bieg i potem ruszyła z powrotem do Gdańska, więc puścili ją na peron drugi. Ja się niesamowicie ucieszyłam, bo zaraz wsiadłam do tego pociągu i słuchajcie, podjechałam sobie do Rekowa. Oczywiście z Rekowa musiałam iść pieszo do Redy, co prawda nie szłam aż do dworca, ale do takiego przystanku, gdzie miałam autobus do Wejherowa i przyjechałam do Wejherowa. Ja już jestem po załatwieniu jednej sprawy, więc jest dobrze, chociaż mam no, późny czas, około czternastej trzydzieści. Za chwilkę mam autobus do Redy i cieszę się, bo zdążę, słuchajcie.
Ponieważ muszę iść do Urzędu Miasta. Nie wiem, jak u Was jest, ale u nas od kilku lat wprowadzono podatek od gruntu, na którym stoi blok. I te podatki trzeba odbierać w urzędzie i je się płaci raz do roku. Nie jest to zawrotna kwota, bo przeważnie tam około lekko ponad stówkę, ale wiecie, trzeba właśnie tej rzeczy pilnować i myślałam, że będę dużo szybciej w Redzie, dlatego przed chwilą nawet dzwoniłam do urzędu, słuchajcie, i zapytałam, do której te panie pracują. Okazuje się, że zdążę, więc mam nadzieję, że uda mi się odebrać tą decyzję. Potem jeszcze muszę pójść do jednej przychodni, chociaż nie wiem, czy sobie tego nie odpuszczę. Chcę iść na pocztę, tylko muszę sprawdzić zaraz w autobusie, czy ta paczka już dotarła, czy jeszcze nie. I wtedy już mam czas wolny. Chciałam tym siedemnaście, tam chyba osiem jechać już z powrotem do Władysławowa, bo powiem wam, że jestem przemoczona, zmęczona, zziębnięta, dlatego wyszłam tutaj do Ideolo. I to jest w ogóle ciekawa historia, bo nawet nie wiedziałam, że w Wejherowie jest Ideolo. Wiem, że u nas w Redzie na Puckiej jest taki lokal i zawsze chciałam spróbować, wiecie, pizzy właśnie z tej pizzerii, mimo że ja tak za pizzą nie przepadam, ale wiecie, zawsze chciałam spróbować i jakoś nigdy nie było w drodze. I zabawne jest to, że właśnie pierwszy trafiłam do Wejherowa niż do Redy, ale okej, nieważne. Zamówiłam sobie oczywiście gorącą herbatę i focaccię. I słuchajcie, focaccia była naprawdę smaczna, więc tutaj ogromny plus. Tylko oczywiście porcja jak zawsze mnie zaskoczyła, jest ogromna, ale to już jest zupełnie inny temat. I powiem wam, że naprawdę ta bezradność na tym peronie pierwszym to było coś okropnego, ponieważ za nic w świecie nie mogłam się wydostać. I najwyżej jest to, że wiecie, to jak przesiadam się w Redzie z tego pociągu na Hel, to yy, nie mam problemu, bo wiecie, tam jeżdżą S K M-ki, tak? Na przykład do Gdyni, do Gdańska, do Wejherowa, z tego peronu. Ale kiedy wydarzył się tam wypadek śmiertelny i zamknęli ruch kolejowy między Redą a Wejherowem, to ten peron był praktycznie wyłączony i wiecie, osoby zdrowe mogły przejść sobie tunelem albo na peron pierwszy, gdzie S K M-ki startowały do Gdańska, albo na przykład na autobus do Wejherowa. Ja niestety byłam uwięziona na tym peronie, więc było to średnio przyjemne, nie będę ukrywać, ale cieszę się, że wiecie, nie stałam tam jakieś dwie trzy godziny, bo słuchajcie, ja byłam na peronie koło godziny dziesiątej, a chyba jedenasta do piętnaście, dwadzieścia jechał ten pociąg do Helu, więc ponad godzinę stałam na peronie, a ruch przywrócono dopiero koło dwunastej trzydzieści, więc musiałabym stać jeszcze całą pełną godzinę, więc cieszę się, że wiecie, ja już o dwunastej trzydzieści wysiadłam z autobusu. Kiedy wpuścili pierwszą S K M-kę, to wyobraźcie sobie, że ja jeszcze tutaj stałam e, przy szlabanie i widziałam, jak ona przejeżdżała, więc ja już byłam bardzo blisko e, miejsca, w którym chciałam coś załatwić, więc wiecie, e, oszczędziłam bardzo, bardzo dużo czasu i nie będę ukrywać, to mnie cieszy, ale z drugiej strony, no wiecie, takich przygód się nie spodziewałam. A miałam dzisiaj myśl, czy nie zrezygnować z tej Wiecie, z tego dnia i z tego vloga i nie nagrywać sobie jutro, e, ponieważ mówiłam do siostry, że ej, a ja muszę dzisiaj jechać, może ja tę sprawę załatwię w poniedziałek i tak dalej, wiecie, bo wiedziałam, że będzie padać i szczerze mówiąc nie chciało mi się moknąć. Jakoś miałam przeczucie, żeby dzisiaj nie jechać, ale, ale siostra mówi nie, nie, bo nie wiadomo, co się wykrzeczy w przyszłym tygodniu, lepiej to ogarnij teraz. I popieram ją i uważam, że dobrze myśli, bo po tym, jaki był nasz ten tydzień, to jest po prostu istne wariactwo, ale wiecie, z drugiej strony kurczę, wiedziałam, że coś będzie nie tak, czułam, ale żebym, wiecie, żeby to była jakaś informacja podawana, a na przykład ci panowie z kolei, wiecie, tej, e, która jeździ na Hel, czyli e, przewozy regionalne, wiedzieli, że jest, e, wiecie, taka sytuacja, to by mnie pan, bo jechałam akurat z moim ulubionym panem kierownikiem pociągu, to by mnie ostrzegł, żeby pani co, no jest trzymany ruch, pani tu nie wysiada. Ale my nic nie wiedzieliśmy, tak samo jak e, pan, który przyjechał właśnie z Gdyni na Hel, on też nie wiedział, że ruch między Redą a Wejherowem jest wstrzymany, więc powiem wam, że po prostu masakra, istna masakra. Cieszę się, że przetrwałam, mam tylko nadzieję, że nie przemarzam jakoś bardzo, nie przemokłam i się nie rozchoruję. E, najgorsze jest to, że ja uwielbiam ten płaszcz, ale jak on przemoknie, to ta podgrzewka jest taka, wiecie, kleista i ciężko mi się ubierać, więc jeszcze dodatkowo mam takie utrudnienia. Ale nieważne, dam radę, ogarnę wszystko. Jestem już po ogarnięciu dwóch kolejnych spraw. Jedna poszła pozytywnie, a jedna niestety negatywnie. I teraz tak, zaczynając od początku, w Urzędzie Miasta udało mi się załatwić wszystko tak jak trzeba. Odebrałam podatek, więc jestem zadowolona. I wiecie, teoretycznie czas na odebranie tego podatku był do końca lutego, ale ja jestem osobą, która woli to zrobić szybciej, tym bardziej, że mam świadomość tego, że potem wyjeżdżam, więc wolałam to zrobić po prostu od razu, jak jestem w mieście, bo też w ostatnim czasie rzadko bywam w Redzie, jedynie co to jeździmy z guziczkiem, a tak poza tym to wiecie, tutaj załatwiać sprawy jestem rzadko, chociaż w ostatnim czasie troszeczkę częściej niż na przykład w październiku, listopadzie, grudniu. Mimo wszystko, wiecie, to jest też początek roku, wiele rzeczy trzeba ogarnąć i powiem wam, że wkurzyła mnie Poczta Polska, naprawdę wkurzyła mnie, a to dlatego, że idzie do mnie manga, jest to piąty tom Sailor Moon, akurat z przepiękną Ami, e, przepiękną, co ja mówię Ami, z przepiękną Minako, e, właśnie na okładce, czyli Sailor Venus, inaczej Sailor V czasami. E, I wiecie co? Została wysłana dwudziestego dziewiątego, mamy trzydziesty pierwszy, a przesyłka dalej jest w drodze. Okazało się, że jest to przesyłka ekonomiczna i że ma iść do czterech dni. Jakby czujecie ten poziom? Do czterech dni może iść przesyłka Pocztą Polską. To jest absurdalne. Byłam święcie przekonana, że jak przyjadę dzisiaj do Redy, to będę miała przesyłkę już awizowaną i do odbioru. A się okazało, że ona jeszcze nawet do Redy nie dotarła, co jest prześmieszne.
Bo kurczę, chciałam już mieć to, wiecie, odebrane, załatwione, a, a teraz okazuje się, że będę musiała przyjechać w przyszłym tygodniu, albo poproszę może szwagra, albo nie wiem, zobaczę, pomyślę, bo zupełnie szczerze jest mi to kompletnie nie na rękę. I też pytałam, czy można przekierować tą paczkę, wiecie, na inny urząd pocztowy, nie wiem, pod inny adres. Okazuje się, że teoretycznie mogę to zrobić, ale musiałabym zapłacić drugą przesyłkę, kolejne dziewięć złotych, a tutaj chyba miała przesyłkę za sześć, więc wiecie, to się kompletnie nie opłaca. To już szczerze mówiąc wolę <laughs> przyjechać po tą paczkę, niż dopłacać dziewięć złotych, tylko po to, żeby potem odbierać na przykład we Władysławowie na poczcie. I, I oczywiście ja rozumiem, że to jest kolejny transport, kolejna benzyna i tak dalej, a więc nie mówię, że jest to niezrozumiałe, ale myślałam, że ta dopłata będzie, wiecie, niższa, a nie kwota większa niż była zapłacona za przesyłkę, bo to było, wiecie, jakieś mało, mało gabarytowa przesyłka ekonomiczna, to tam naprawdę to było chyba sześć czy siedem złotych ze Szczecina, bo ona została nadana w ogóle w Szczecinie, więc w ogóle paczka ze Szczecina, słuchajcie, pod Gdynię idzie dwa dni i dalej dojść nie może. To już jest w ogóle hit. I chyba jeszcze nigdy mi się nie zdarzyło, żeby właśnie tomy tak długo, długo po premierze do mnie dochodziły, ale nieważne, może mamy nowy rok, może jakieś nowe zasady na poczcie, nie wiem, ale to jest absurdalne. I wiecie, no nie jest to nic takiego, czego potrzebuję na CITO, jest to po prostu strasznie śmieszne i głupie, no ale no takie żyćko. Najważniejsze, że te sprawy urzędowe dzisiaj wszystkie udało się załatwić, więc jestem zadowolona. Teraz ogólnie już jestem spóźniona na spotkanie z koleżanką, bo koleżanka, właśnie byłam umówiona z koleżanką na godzinę szesnastą, a teraz jest chyba za dwadzieścia, więc na pewno do akwaparku nie dojdę. Ja już ją uprzedziłam, że po prostu e, przez ten wypadek na torach mam opóźnienie i że tylko szybko skoczę do, wiecie, po podatek i na pocztę i już do niej lecę, więc tak przesunęłam o piętnaście minut spotkanie. Cieszę się, że właśnie e, zobaczę się e, z moją koleżanką Pauliną i że znowu sobie będziemy mogły pogadać, wiecie, to jest naprawdę super. Jestem już po spotkaniu, miło było się zobaczyć z koleżanką. Mam teraz około dziesięć minut, żeby się zebrać i wyjść na pociąg. Dlatego też pomyślałam, że się teraz do Was odezwę, a przy okazji przetestuję dla Was herbatę, bo wzięłyśmy sobie z koleżanką po kawie, ale powiem Wam, że chcę się trochę rozgrzać, bo nie będę ukrywać, że jestem trochę przemoczona i teoretycznie większość rzeczy już mi wyschło, ale powiem Wam, że dzisiaj z tym deszczem to jest jakaś wariactwo. Szłam z Poczty Polskiej właśnie tutaj do akwaparku, to jest takie dwadzieścia minut spacerkiem i podczas tych dwudziestu minut, słuchajcie, padało i przestało padać. Jakby zaczęło padać, padało i przestało padać. To jest jakieś wariactwo. Dlatego też teraz przed drogą na pociąg wzięłam sobie rozgrzewającą herbatę, żeby po prostu się nie pochorować. Wybaczcie, musiałam zrobić przerwany klip, ponieważ mój telefon zadzwonił, nieważne. Jest to herbata pomarańcza z rozmarynem.
I widzę, że tutaj jest dużo dobroci. Rozmaryn i saszetkę już wyciągnęłam. W ogóle jest to na herbacie, słuchajcie, pomarańczowej, co bardzo doceniam. I tutaj widzę też pomarańcze, jabłko i widziałam imbir, więc próbuję, bo e, zamówiłam to jeszcze jak właśnie Paulina była, ale już nie wypiłam, a że Paulina się śpieszyła, e, więc mówię, teraz sobie z wami zrobię test na żywo. Kurczę, ale dobra ta herbata. Jakiś czas temu, nie wiem czy pamiętacie, jak jechałam z babcią do lekarza, to wzięłam wtedy tą malinę z imbirem i ona była naprawdę spoko. Ale ta pomarańcza to jest coś niesamowitego. To jest w ogóle herbata wizytykana Fresh Orange, jedna z moich ulubionych, słuchajcie, herbat owocowych. Do tego właśnie jest, widzę, pomarańcz, cytryna, jabłko, imbir, był rozmaryn, więc skład jest naprawdę dobry. Do tego muszę wam dodać, że czuję się przedziwnie i specjalnie było cięcie, bo powiedziałam słowo, którego nie chcę mówić na długich filmach, bo rzekomo to skraca zasięgi. Więc nagrywałam zazwyczaj, jak nagrywam vloga, krótką formę. Dzisiaj nie nagrywam, bo nie mam selfie sticka i powiem wam, że dziwnie się czuję. Już zaczęłam obrabiać tam jeden z e, właśnie e, krótkiego formatu filmików, ale kurczę, nie wiem, jakoś tak mi dziwnie, że mówię do aparatu, a nie, nie nagrywam TikToków, bo nawet wpadł mi przed chwilką pomysł na fajny, fajny tak, właśnie się zorientowałam, że powiedziałam to słowo, którego miałam nie mówić, nieważne. Ten film, klip coś czuję, będzie pocięty, ale czuję już zmęczenie, chociaż wiecie co, dzisiaj mało co zrobiłam, a czuję jakieś takie mentalno-psychiczne zmęczenie. Nieważne, bo już zaczęłam, wiecie, wybiegać do przodu, po czym mózg, mój mózg się złapał na tym, że powiedziałam słowo, którego miałam nie mówić i się zakręciłam we własnej głowie. Nieważne. Dobra, wracamy na właściwe tory. Słuchajcie, najlepsze jest to, że nawet przed chwilką właśnie, jak montowałam e, właśnie krótki filmik, to wpadł mi do głowy pomysł na bardzo fajny filmik i tak lśniło mnie po zobaczeniu krótkiej formy Dawida Kwiatkowskiego. Co prawda to był tam filmik o Eurowizji, więc jeszcze w dodatku ironiczny i nic na ten temat, ale lśniło mnie właśnie na fajny filmik, który będzie związany z kontentem, który wam zapowiedziałam, że będzie troszeczkę więcej tego tematu w tym roku, właśnie o relacjach damsko-męskich i tak dalej, więc myślę, że to też jest ciekawe. E, dlatego teraz żałuję, że wiecie, nie mam selfie sticka, bo bym sobie od razu e, nagrała tą krótką formę. Na szczęście mogę sobie ten pomysł zapisać i sobie nagram przy okazji. E, I czuję się naprawdę dziwnie, jak na jakimś kurczę odwyku, bo już przez chyba ostatni rok albo dłużej robiłam sobie taką normę, że wiecie, zawsze jak nagrywałam vloga, to nagrywam też krótką formę. A tutaj ząg, e, trochę się śmieję, że mój outfit się zmarnuje, ale spokojnie, powtórzę go, to nie jest problem, żeby za tydzień czy za dwa powtórzyć outfit. I powiem wam, że ja nie przypadam za e, ogólnie bluzkami z nadrukami. Wolę właśnie albo jakiś wzór, typu jakieś kwiatuszki, ale na całości, albo właśnie jednokolorowe.
Ale te mi się spodobały w Sinsay i nie wiem, ale dobrze się czuję w tym cieniu różu i dobrze się czuję właśnie z tą aplikacją. Wydaje mi się, że naprawdę wygląda bardzo fajnie i można ją właśnie z jednokolorową spódnicą bardzo fajnie wystylizować. A więc macie teraz po prostu wysyp mojego mózgu, milion tematów, pogubienie się w myśleniu, ale to nieważne. Mam nadzieję, że vlog taki Wam się spodobał. Jak widzicie, jestem już z powrotem. Jest teraz wieczór około godziny dwudziestej pierwszej. Ja za chwilkę siadam do nadrobienia zaległości na YouTubie, ale pomyślałam, że przy okazji się do Was odezwę, zakończę tego vloga, ale pokażę też moje zamówienie z Temu i nie tylko, więc może od początku. Mój ostatni selfie stick niestety do telefonu dokonał żywota, dlatego dzisiaj nie mogłam nagrywać krótkiej formy, tak jak Wam wspominałam. I kilka dni temu, to było we wtorek, kupiłam sobie selfie stick w Dealzie. I on kosztował piętnaście złotych. W ogóle była śmieszna sytuacja, bo słuchajcie, na opakowaniu było dwadzieścia złotych napisane, a na etykiecie przy półce było piętnaście. Zapytałam i oczywiście było zgodnie z ustawą. Został mi sprzedany za piętnaście złotych i to nawet właśnie pan sprzedawca mówi, nie, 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 tutaj obowiązuje ta cena z półki. I super. Tylko wiecie co, on jest niby mały, on jest leciutki, ale on jest wkurzający, bo żeby rozłożyć jego nóżki, to trzeba tutaj to odkręcić i wtedy wysunąć i wiecie, i no to jest po prostu wkurzające i skomplikowane, to zajmuje chwilę, dlatego też właśnie nie byłam fanką tego statywu, bo już taki jeden mam w ogóle, ja najpierw miałam go w domu, a teraz chyba właśnie go nawet pożyczyłam. Więc wiecie, za piętnaście złotych to jeszcze nie majątek, a to dlatego, że myślałam, że paczka z Temu, którą właśnie wspólnie z siostrą zamówiłyśmy, że ona przyjdzie, wiecie, jak zawsze, za jakiś miesiąc, a teraz przyszła bardzo, bardzo szybko, więc byłam zaskoczona, żebym wiedziała, że ona przyjdzie dzisiaj, to bym tego statywu szczerze mówiąc nie kupowała. Ale wiecie co, dla mnie to nie jest problem, bo ja wolę mieć zapasowe statywy, bo ja wiem, jak to się wszystko psuje, ja wiem, jak to wszystko się rozpada. I, i powiem wam, że przyszedł mój statyw właśnie z Temu. Jest różowy, ale to nie jest istotne. Ale powiem wam, że tak, jest ciut cięższy od tego z Dealza, tak tylko ciut, ale jest dużo lżejszy od tego, który używałam i powiem wam, że jest super, bo tutaj łatwo chodzi, telefon pasuje idealnie, też fajne jest to pokrętło, bardzo fajnie się rozkłada, więc też nie ma tutaj problemu, wiecie, od razu jest tak naprawdę gotowy do postawienia. W dodatku ma bardzo silne zawiasy, że nie muszę go, wiecie, rozkładać tak na pełną szerokość, a nawet jak już się potem wyrobi, no to te nogi są w miarę długie i E, chyba nawet tak, nie będzie trzeba go chować. E, więc powiem Wam, że naprawdę jest super i bardzo, bardzo mi się podoba. Jedyne co to e, tutaj jest tylko taki malutki problem, że te zatrzaski są bardzo silne. E, właśnie przy nóżkach, bo jeszcze są niewyrobione, więc trzeciej nóżki sobie nie domykam, żeby było mi po prostu wygodniej. E, więc taką rzecz sobie zamówiłam z Temu. E, I to jest pierwsza rzecz, bo w sumie zamówiłam trzy rzeczy w tej paczce. Drugą rzecz to stwierdziłam, że chcę przetestować, bo szukałam pędzli do różu, bo teraz wiecie, mam te różne róże z Benefit, ich nawet nie używałam, bo nie miałam tylko jeden pędzel. Nie chciało mi się go co chwilę prać. I wzięłam, słuchajcie, takie pędzle i nie wiem jak wam, ale mi to strasznie przypomina pędzle z Real Techniques. To jest jakaś, wiecie, inspiracja, więc sprawdzę, jak będą się sprawdzać. Trzecią rzecz, którą zamówiłam, to są takie koraliki do telefonu. One są właśnie z gwiazdeczką i takie bardzo blado-różowo-białe, bardzo fajne. Niestety te poprzednie serduszka mi się urwały, nie wiem, czy ich nie zamówię jeszcze raz. To jest tak naprawdę całe moje zamówienie z Temu, które dzisiaj przyszło. Obecnie na telefonie mam, słuchajcie, jeszcze ten taki świąteczny case, ale muszę go właśnie za chwilkę zdjąć, dlatego też już sobie wyciągnęłam. I w poprzednim zamówieniu z Temu, to które miałam wam pokazać, w końcu je pokazałam, zamówiłam sobie takie zwykłe silikonowe, przezroczyste, bo wiecie, ja mam ładny czerwony telefon, czerwony iPhone i go <laughs> nigdy nie widać, bo mam takie, wiecie, bardzo zabudowane case'y, tylko że one są też dużo bardziej chroniące i nie wiem, czy to będzie widać, ale on ma taki delikatny błysk, więc to nie jest takie totalnie przezroczyste. I pomyślałam, że z tymi różowymi i czerwonym telefonem będzie to naprawdę spoko wyglądać, więc za chwilkę sobie to pozmieniam. I tak wygląda moje całe zamówienie. Dajcie znać, co zamawiacie z Temu. Jeżeli o mnie chodzi, to zazwyczaj zamawiam akcesoria do telefonu, właśnie jakieś case'y, jakieś sznureczki, nie wiem, zamawiam na przykład akcesoria do nagrywania, właśnie czy, czy selfie sticki, czy jakieś tam futerały i tak dalej. Takie rzeczy, które są, wiecie, w sklepach dość drogie, a wiem, że można je kupić dużo taniej. Osobiście nigdy nie zamawiam kosmetyków, pielęgnacji, ubrań i butów. Buty moje koleżanki testowały i one się zaraz spadały, więc nie widzę sensu. Z ubraniami, szczerze mówiąc, no nie wiem, jakoś, jakoś mi się tam nic nie podoba, a kosmetyków bym się osobiście bała zamawiać. Ale to jest, wiecie, moja prywatna opinia. Jeszcze pędzle spoko, kiedyś miałam pędzle z AliExpress, było ok, więc temu się nie boję. Ale dajcie znać, co wy zamawiacie z AliExpress. W sumie AliExpress, ja mówię z Temu. Co wy zamawiacie z Temu, bo jestem bardzo, bardzo ciekawa. Jestem też zadowolona z dzisiejszego dnia, bo dzisiaj sobie pisałam z koleżanką, z którą Ostatnio właśnie odbudowuję kontakt i właśnie się umówiłyśmy na spotkanie i to też jest takie, wiecie, bardzo in plus, więc też mnie to cieszy. Wiem, że Magda też raz na jakiś czas zagląda do mnie na filmy, bo nawet mi dzisiaj o tym pisała, że się cieszę, że nagrywa, bo dzięki temu może być trochę na bieżąco. Więc tutaj, Magda, Cię pozdrawiam. I tak wiem, bardzo dziwnie mi mówi do siebie powiedział, bo yy, koleżanka ma ksywkę, ale tutaj nie będę podawać w internecie, bo pewnie jest, wiecie, taka prywatna, yy, więc po prostu koleżanka Magda. Ale to też właśnie jest zabawne, bo muszę się przyzwyczaić do tej formy, bo normalnie teraz, yy, wiecie, nawet jak do siostry mówiłam, że a, wiesz, z kim dzisiaj pisałam, no to używam ksywki, nie? A nie imienia, ale tutaj do celu filmu czasami trzeba zmienić wersję. Więc też bardzo się z tego powodu cieszę. I wiecie co, pomimo tej całej akcji, opóźnienia i tak dalej, i tego, że przymarzłam, ale już na szczęście się zagrzałam, bo się przebrałam, wiecie, dół cały suchy, górę miałam w miarę suchą, bo wiecie, płaszcz mi nie przemógł, więc nie musiałam się przebierać, ale oczywiście ubrania z dzisiaj pójdą do prania, bo nie cierpię, jak pachną deszczem. Ale dobra, bo zaczynam milion sześćset, sto dziewięćset tematów, ten ostatni klip jest super długi, pewnie go i tak potnę, żebyście się tutaj nie zanudzili. Czas najwyższy kończyć tego vloga. Mam nadzieję, że miło spędziliście dzisiaj ze mną czas i pomimo tego, że dzień był ciekawy i relacjonowałam go wam w miarę na bieżąco, mam nadzieję, że się nie nudziliście na filmie i że wam się spodobało. Dziękuję wszystkim, którzy czekają na moje filmy, lajkują, komentują, subskrybują. Dziękuję moim patronom oraz wspierającym. Dziękuję wszystkim, którzy dzisiaj obejrzeli ten film. W kolejnym filmie widzimy się już niedługo. Trzymajcie się, cześć. Zanim cię poznam.